Dostałaś gęsiej skórki podczas upału? To niebezpieczny objaw, którego nie wolno lekceważyć. W normalnych warunkach gęsia skórka jest reakcją organizmu na zimno lub silne emocje. Jest to naturalna odpowiedź autonomicznego układu nerwowego, która ma na celu ochronę przed utratą ciepła lub wyrażenie emocji. W takich sytuacjach skóra reaguje poprzez uniesienie włosków na ciele, co w przeszłości, gdy ludzie mieli gęstsze owłosienie, pomagało w utrzymaniu ciepła. Jednak co, gdy gęsia skórka pojawia się podczas upału, kiedy temperatura ciała jest wysoka? Czy taki objaw może wskazywać na poważne problemy zdrowotne? Odpowiadamy na te pytania. Co to jest gęsia skórka? Gęsia skórka, znana również jako piloerekcja, to fizjologiczna reakcja organizmu, w której mięśnie przywłosowe kurczą się, powodując unoszenie włosów na skórze. Choć dziś nie ma to już większego znaczenia, ponieważ współczesny człowiek ma znacznie mniej owłosienia niż nasi przodkowie, ta reakcja pozostała w naszym organizmie. Współczesne wyjaśnienie tego zjawiska wiąże się z ochroną przed zimnem oraz wyrażeniem emocji, które mogą wpłynąć na reakcje autonomiczne organizmu. Gęsia skórka podczas upałów dlaczego się pojawia? Zwykle gęsia skórka pojawia się, gdy odczuwamy zimno lub doświadczamy silnych emocji. Jednak jeśli zauważysz ten objaw podczas upału, może to być sygnał, że z twoim organizmem dzieje się coś niepokojącego. Gęsia skórka w takich warunkach może wskazywać na kilka problemów zdrowotnych. Oto możliwe przyczyny tego zjawiska. Pierwsze, odwodnienie organizmu. Podczas upałów nasz organizm traci dużo płynów przez pocenie się, co może prowadzić do odwodnienia. Odwodnienie to stan, w którym nasz organizm nie ma wystarczającej ilości wody, co wpływa na prawidłowe funkcjonowanie układu krążenia i nerwowego. Jednym z objawów odwodnienia mogą być właśnie dreszcze i gęsia skórka, ponieważ brak wody w organizmie zaburza równowagę termiczną. W takiej sytuacji warto natychmiast uzupełnić poziom płynów, pijąc wodę i elektrolity. Dwa. Udar cieplny. Udar cieplny to poważny stan, który może wystąpić, gdy temperatura ciała przekroczy czterdzieści C, co jest szczególnie niebezpieczne w upalne dni. W przypadku udaru cieplnego organizm przestaje skutecznie regulować temperaturę ciała, co prowadzi do poważnych zaburzeń zdrowotnych. Oprócz gęsiej skórki mogą wystąpić inne objawy, takie jak dezorientacja, nudności, bóle głowy, brak pocenia się mimo wysokiej temperatury oraz osłabienie. Udar cieplny jest stanem zagrażającym życiu, dlatego jeśli zauważysz objawy udaru, natychmiast wezwij pomoc medyczną. Trzeci. Stres termiczny i emocjonalny. Wysoka temperatura, szczególnie w połączeniu z dodatkowymi, stresującymi czynnikami, może wywołać reakcję organizmu w postaci gęsiej skórki. Nasze ciało nie tylko reaguje na stres związany z emocjami, ale także na stres termiczny, który pojawia się w upale. W takich warunkach organizm może reagować piloerekcją, czyli gęsią skórką, co jest naturalną odpowiedzią na szkodliwe bodźce, w tym stres fizyczny związany z wysokimi temperaturami. cztery. Problemy zdrowotne. Czasami gęsia skórka podczas upałów może być spowodowana problemami zdrowotnymi, takimi jak zaburzenia pracy tarczycy, infekcje czy problemy neurologiczne. Choroby, które wpływają na układ nerwowy, mogą manifestować się różnymi objawami skórnymi, w tym nietypową reakcją w postaci gęsiej skórki. Jeśli ten objaw występuje regularnie i nie jest związany z zimnem czy emocjami, warto skonsultować się z lekarzem, aby wykluczyć poważniejsze problemy zdrowotne. Jak reagować, gdy zauważysz gęsią skórkę w upale? Jeśli zauważysz gęsią skórkę podczas upału, warto podjąć kilka kroków, które pomogą w poprawie samopoczucia i zmniejszeniu ryzyka poważniejszych problemów zdrowotnych. Pięć. Nawodnienie organizmu. Podstawowym krokiem jest picie odpowiedniej ilości wody. W upalne dni zapotrzebowanie na płyny wzrasta, dlatego regularne picie wody jest kluczowe, aby uniknąć odwodnienia, które może prowadzić do niepokojących objawów. dwa. Odpoczynek w chłodnych miejscach. W trakcie upałów unikaj intensywnego wysiłku fizycznego, zwłaszcza w najgorętszych godzinach dnia. Jeśli to możliwe, spędzaj czas w zacienionych, chłodniejszych miejscach, aby umożliwić organizmowi lepszą regulację temperatury ciała. Trzeci. Monitorowanie objawów. Jeśli zauważysz inne niepokojące objawy, takie jak zawroty głowy, nudności, dezorientacja lub bóle głowy, niezwłocznie poszukaj pomocy medycznej. Objawy te mogą wskazywać na udar cieplny lub inne poważne problemy zdrowotne. Czwarty. Chłodzenie organizmu. Aby obniżyć temperaturę ciała, stosuj zimne okłady na czoło, nadgarstki czy kark, bierz chłodny prysznic lub korzystaj z wentylatora czy klimatyzacji. Chłodzenie organizmu pomoże uniknąć przegrzania ciała i złagodzi objawy związane z wysoką temperaturą. Podsumowanie. Gęsia skórka podczas upału to objaw, który nie powinien być lekceważony, ponieważ może wskazywać na poważniejsze problemy zdrowotne, takie jak odwodnienie czy udar cieplny. Warto zatem regularnie monitorować swoje samopoczucie, dbać o nawodnienie, unikać nadmiernego wysiłku w najgorętszych godzinach dnia i szybko reagować na pojawiające się objawy. Pamiętaj, że w razie niepokojących objawów związanych z przegrzaniem organizmu niezbędna jest natychmiastowa interwencja medyczna. Dbaj o zdrowie, zwłaszcza w okresie upałów, kiedy ryzyko związane z przegrzaniem ciała jest największe.